Wyobraźcie sobie, że możecie zrobić śniadanie, obiad, deser i kolację jak z najlepszej knajpy, a wszystko to w jednym urządzeniu i to bez brudzenia połowy kuchni. To nie żart, to airfryer. W tym odcinku wrzucamy do niego przepisy, które pokazują, że to urządzenie potrafi zastąpić piekarnik, patelnię i połowę kuchni w jednym. I uwaga, efekty są tak dobre, że ciężko w to uwierzyć, dopóki sami nie spróbujecie. A zatem zaczynamy!
Dzień dobry, moi kochani widzowie! Jesteśmy znów w Airfryerze, to znaczy w odcinku z Airfryerem. Dziękuję ślicznie za bardzo pozytywne komentarze, doceniam każdego z was, całuję. No i dzisiaj będzie bardzo zdrowo, będzie, tak znaczy tak chciałbym, żeby było zdrowo, pysznie, tak, to będzie takie śniadanie, ale lepszy McDonald's, ale o 6 rano. No to co, Kubuś, to ja przedstawię może, bo tylko w sumie trzy główne składniki dzisiaj będą. Także zapraszam. Awokado w ilości sztuk 1, jajko 1 oraz szklanka cheddaru. Ja dałem cheddar, może być mozzarella naprzemiennie. No i sól i pieprz standardowo. To bierzemy miskę i awokado. Tak, i wiecie, tak się robi o dookoła, tylko że się równą linię zachowuje, a ja tak nie bardzo potrafię. O! Teraz robimy pyk, tak. No i wiecie, to już jest TikTokowa siła. Trafiłem. Pyk, jest, ale ładnie wyszło za pierwszym razem. No i teraz kolejnym krokiem, jak już to wyciąłem, trzeba wyciągnąć awokado z skorupki. No to tu mamy awokadusa. To jest naprawdę szybkie danie. Większość czasu to porwie tylko nam smażenie, gotowanie, przygotowanie. Szklanka sera ląduje. I pięknie. Jedno jajko, pyk. No i tyle. No i co wam powiem? Mieszamy to. Ubijamy. No i okej, wymieszałem. Jest taka, wiecie, widzicie, taka jednolita papka. No i z tego ma powstać pyszny fito, fito chlebek. No i teraz tylko układamy, może nie widelcem. Lekko spsikamy. No i teraz patrzcie. I teraz my sami, kładąc tu 1, 2, formujemy chlebki. To my jesteśmy piekarzami na tym dancingu. Piękny bebuś, Jezu. No i teraz misiaczki tak o. Pozostało nam 200 stopni i 20 minut. Wiadomo, że zaglądamy, bo nie chcemy, bo to jest ser, żeby się nie spaliło, bo to będzie wstęp do tego, że z tego zrobimy pyszną kanapkę. Jest to chlebek, który można jeść sotesami samodzielnie, ale można też dodać takie właśnie jeszcze zdrowe punkty, ale to wam później pokażę. I najlepszy moment gotowania, czekamy! <laughs> No i jak widzicie, wyszło. Bardzo mi się podoba. Ostatni dla was, patrzcie, hop. A więc tak, to teraz próbuję to takie, wiecie, jak się upiekło. Sprawdzę, czy to jest dobre. Tak wiesz, tak delikatnie. A do efektu i do testingu zrobię taką mini kanapkę. Dobra, próbujemy mały ten koniuszek. Pachnie ładnie. Pycha. Ale dobry, świeży chleb.
Klamer! <laughs> Dawaj!
Jestem o ciebie zazdrosny, bo masz takie naleśniaczki
Ej! Ej. <laughs> Wygląda trochę jak placki ziemniaczane, nie?
Placki ziemniaczane zielone, to oznacza, że zdrowe, ale pachnie.
Ale to jest, no...
To jest taka kanapka.
No, można... Bo robisz sobie, to jest chlebek. Można go jeść sute, ale ja jak zwykle, wiecie, nie posoliłem, nie popieprzyłem jak powinienem i zrobiłem to po.
No.
I on jest dobry, ale awokado jest takie gorzkniawe. A to, jak sobie zmontujecie kanapkę z tego, to jest... Jeszcze nie wiem, ale mam wrażenie, że będzie...
Jezu, Krzychu, jakie dobre.
To jest dla ciebie też taki specjalny miks zrobiłem. A zresztą tam... A patrz, patrz Kubuś, zobacz jak tu jest.
Kanapka bez chleba. Ej, poczekaj, czy to jest keto? Tu nie ma ziemniaków?
Jest awokado, jajko i ser.
To ty zrobiłeś keto. O kurwa.
Mogę? Tak? Powiedz sobie.
O, czy masz jeszcze tego placka?
O, pyszne.
Masz jeszcze placki?
Mam tylko jeszcze awokado.
Przegrałeś.
<laughs> Ej, pyszny jest. Ej, tak wyszło.
W ogóle...
Ej, ale nie, mi rukola gorzkość powoduje. O, bo ja na rukola...
Krzychu, to jest jakiś barbecue bardzo smaczny.
Tak? To jestem na słowa benowy.
Rukola, pomidor plus awokado nie jest gorzkie. One dało, nie wiem jak to zrobiłeś, orzechowego posmaku. Rukola orzechowa. Ja pierdolę.
Naprawdę jest dobre. Pycha.
Ej, ale tu w ogóle nuta sera.
Pycha, to?
Daję ci tak.
No.
Zawsze.
No na zachętę.
Już czas być z tobą szczery.
<laughs> No.
Te połóweczka, bo się uczysz, te pół punktu zawsze w górę. To jest mój łobalba, to jest dycha, to jest dla mnie dycha.
Tak. Tak? O ja. O, wyszło.
Ej, Krzychu rozwalił system. Rozwaliłeś system tym plackiem.
Jestem naprawdę z siebie zadowolony. Jest to pyszne danie i naprawdę do powtórzenia zdrowe.
Król. Król, ja pierdolę, król.
Powiem wam tak, no klasyczna pierś z kurczaka pewnie każdemu z was już się przejadła w takiej standardowej formie, ale kiedy zrobimy z tego mięsne kule, no to wychodzi nam danie rodem z najlepszej knajpy, a zrobimy to wszystko w airfryerze w domu i to w niecałe 20 minut. Na stole macie wszystkie składniki, w centrum uwagi oczywiście filet z kurczaka, do tego dojdzie trochę sera pleśniowego, suszone pomidory, szpinak, no na górę damy cheddar i czarny sezam. No dobrze, w takim razie zaczynamy od mięsa. Filety z kurczaka rozcinamy wzdłuż, ale nie do końca, tak żeby otworzyć je trochę jak książkę. Delikatnie rozbijamy tłuczkiem, aby stały się cienkie i zwiększyły swoją objętość, a potem doprawiamy ulubionymi przyprawami. No dobrze, niech sobie tutaj mięsko na boku lekko odpocznie, niech przejdzie tymi wszystkimi przyprawami, a ja w międzyczasie zajmę się farszem. A sam farsz zrobimy z pokruszonego sera pleśniowego, drobno pokrojonych pomidorów i posiekanego szpinaku. Wszystko wystarczy dokładnie zmieszać, aż się połączy. A zatem nakładamy farsz na mięso, zawijamy ciasno i formujemy kulę. Jak coś się rozjeżdża, można podratować się wykałaczką. Kulę spryskujemy lub smarujemy lekko oliwą i wkładamy do kosza airfryera. Pieczemy tak no 18 minut w 180 stopniach. I kochani, teraz jeszcze na minutę przed końcem.
Dwa plasterki, po jednym na każdą kulę, no po to, żeby się ładnie to wszystko roztopiło i oblało po bokach. Dorzucamy do całości jeszcze czarny sezam, dzięki czemu wszystko złapie taki lekki rumieniec i chrupnięcie. I powiem wam tak, kiedy to wyciągniecie, no to wygląda jak jakieś restauracyjne cudo. Można je podać same, dorzucić sałatkę, frytki, no jakąś bagietkę, ale serio, już solo robią całą robotę. No i co najważniejsze, znajomi pomyślą, że macie jakieś ukryte talenty szefa kuchni. Lunch time!
Czuję ciasto francuskie.
A ja ziemniaka. Czy, ale bomba!
To uwaga, mamy nadziewane szpinakiem, suszonymi pomidorami i serem pleśniowym. Jezus, tak, tak, widzę to na twojej twarzy.
Uuu, to devolaj! Że bardzo dobrze wygląda.
Ale jak ty zrobiłeś pierś kurczaka taką kulkę?
Dziękuję.
Wiesz co, miska, <laughs> rozbity kurczak, taki wiesz, jak pierś jest przycięta na nie do końca.
Nie, ja chcę powiedzieć, że soczyste straszne.
No, ser pleśniowy i suszone pomidory to jest małżeństwo idealne.
Ale jakie dobre teraz.
Ja się czuję jak ten papaj na bajce.
Jaki?
Jak papaj na bajce, to jak szpinak i miodry peły.
Pata. A pata. <laughs>
Primosz, 9,5, przysięgam.
9,5 dla mnie serio jest
Wow, wow.
9,5, a?
tak być naprawdę przepyszne, no.
Ura! No to dobrze, tym bardziej, że jest właśnie mała przerwa obiadowa, więc chłopaki tu napełnią swoje
No, rób.
I to jest tak, wszystkie te kule mięsne, które
kule mocy.
No.
robiliśmy z serem, jak je jesz, to czujesz się brudny.
Mhm.
W cudzysłowie. Wiesz, że zalepiają ci żyły, a to jest takie, no to jest klasa. To jest delikatne, to jest chude, sosik w środku, te nadzienie tak nazywam, no pycha.
Cieszę się. No to
Jestem zachwycony.
Kurde, to jest dla Romana, nie? Ale lipa. Pyszne.
czemu stoisz, jakbyś chciał dojeść?
No bo że nie, stoję, bo chcę wrócić po to.
<laughs>
<laughs>
Kochani, jaram się jak młodzieniaszek. Ktoś w końcu docenił moją formę byłą, bo już jej nie ma, ale ktoś w końcu docenił, że lubię liczyć makro, że mam dla was dietetyczne często fajne posiłeczki, mam sprytne rozwiązania na taki comfort food, ale wiecie, bez zbędnych kalorii. Mua, czuję się jak paker w partnerstwie z SFD. Produkty Allnutrition, produkty SFD. Dzisiaj użyję do mojego przepisu. Miałem wam zrobić takie zajebiste ponczusie, ale dopiero sobie zdałem sprawę, że żeby wam zrobić zajebiste ponczusie z airfryera, to musiałbym mieć foremkę w ponczusie. Mam foremkę w lody, mam foremkę w ogóle w jakieś, ja pierdzielę, zeszyt do matematyki, mam literki, więc zrobimy takie ciasto, ale już podzielone na porcje, co? Słuchajcie, makro jest policzone i teraz uwaga. Wjeżdża prawie 80 gramów białka w tym, co wam pokażę. Dokładnie 76 gramów białka. 43 tłuszczy, 124 gramy węgli. Chcę to zrobić turbo, turbo łatwo, tak żebyście w ogóle nie musieli myśleć. Bierzecie blender i do blendera wsypujecie 150 gramów płatków. Najpierw zrobimy suche. Do tego mam taką łyżeczkę proszku do pieczenia. Hop. Do tego mam erytrotyl, dwie łyżeczki. Erytrytol, Boże, ja zawsze źle mówię, zawsze mi to piszecie w komentarzach. Do tego, żeby było białeczko, no bo na razie są same węgle. WPC, ja wziąłem waniliowe. Smaków jest full. Zastanawiałem się, czy wziąć jakieś pistacjowe, słony karmel i tak dalej. Postawiłem na razie na klasyka i teraz. Wiecie, że ja ważę 120 kg, może widzieliście to u warszawskich koksów, te ważenie niestety. Jedna grameczka białka i druga, ale patrzcie, nie żałuję sobie. Okej, mamy suche i teraz tak. Już wiecie to, ale to będzie na później. <laughs> Nie, nie pokazuję, bo my to jemy łyżeczkami niestety. Następuje założenie blendera, następuje wyciągnięcie sprzętu i robimy mąkę owsianą. Kubuś, zapraszam do środka. Mąka owsiana. I teraz mokre. Wjeżdżają dwa jajka. Hop. 200 gramów jogurtu naturalnego. Hopla, chodź jogurcie. Możecie wybrać sobie jakiś swój, który nie jest na przykład dla Was zbyt kwaśny i zaraz będzie piękne ciasto. Airfryer rozgrzewamy 170 minut, max 15. Jak moja masa jest po prostu ślicznie. Ale pachnie wanilią. To był bardzo dobry wybór. Ładnie? No to to powoli wędruje do airfryerka i widzimy się za minut kilkanaście. Słuchajcie, właśnie sobie zdałem sprawę, jakie to będzie pyszne, więc polecę na dwa airfryery. Ja wyciągnąłem jeszcze drugiego, mam tu jeszcze na kolejne trzy, czyli 9 takich przepysznych kawałków ciasta. Niech to już będzie, nie musicie kroić, niech to będzie kawałek ciasta. Hop. I dokładnie procedura ta sama. Synchronizujemy się. 14 minut. Ale będzie wyżera. A resztę, żeby nie tracić, bo nic się w kuchni nie marnuje. Dobra, to już jest taki mały off-topic, ale jak wyjdzie, to też Wam to ułatwi, że możecie coś takiego robić. Dam to tutaj na razie na 3 minuty. Wsadzam do zmywary i wracam z efektami. Zapraszam pana. 3 kawałki. Dam radę? Dam. O, jak ładnie, dobrze, że tak prysnąłem olejkiem. A! I trzecia. Żeby to było przecudownie smaczne. Wiesz co? Ja widzę, że mi to zniknęło na tej desce. Co ty na to? O, ale ładnie przyrumione. Możemy to zrobić dwojako. Możemy to przeciąć, smarować środek, ale ja postaram się to zrobić, Kuba, na kucharza. Zobacz, dam jednego kleksa, on na ciepłym się roztopi. Dam drugiego kleksa. Zapraszam pana, zapraszam pana. A pomiędzy to, uwaga, malina czy czerwona porzeczka. Atakujemy kwaśnym. Nie, wiesz gdzie to zrobimy, Kuba? Zrobimy to na talerzu. Ułożę to i jedziemy. Zmiana planu. Zobaczcie. Moje ciastka były tak cieplutkie, że ja po prostu, wiesz co, Kuba, nie? Wiedzie jedno, ale wiedzie drugie. Niech to się trochę roztopi.
Krzysztof, zapraszam.
Idę!
Słuchaj, możesz jeść, bo mamy jeszcze nadstan.
No nie no. A to dobrze, to jest piątkowa melodia.
Słuchaj, traktuj to jako fajne ciasto nawalone białkiem.
Dobrze.
Te ciasteczka, które zjesz, mają 80 gramów białka.
Okej. Czyli ład...
80, człowieku.
No to idealnie.
Pasta mleczno-orzechowa, jak z Kinder Bueno.
Oho.
Jest to bardziej suche niż normalne ciasto. Dżemik by zrobił robotę, jakaś taka fruzelinka.
Puszyste bardzo. Ale no szczerze, to moim zdaniem góra robi robotę.
Aha.
Bo przejmuje cały ten...
Plus aromat wanilii czuć. Ale kwaśna porzeczka wjechała.
Dobrze, ale moim zdaniem syte. O!
Resztkę zrobiłem z mikrofali. Mleczna kanapka. Ej, w mikrofali też wyszło.
Nie żałuj, nie żałuj, ja z chęcią.
Kurde, czy był przed chwilą prawie cały słoik? To będzie pycha. Poczekaj.
No czekam, czekam. Dobre ciasteczko.
Twarde. Ale jak ktoś nie ma czasu, okej, to lepsze.
Tak jak powiedziałeś, to jest lepsze.
Przyznałbym sobie taką siódemkę na 7,5.
Chciałem powiedzieć 7,5.
No, wolałbym bardziej wilgotne ciasto.
Naprawdę.
Może trochę bardziej rzadkie, gęstwina. Pokombinujcie, ale bardzo fajny patent.
Owoce fajnie neutralizują. Spoko. Dla mnie naprawdę 7,5. Pycha.
Tak.
Mirëmëngjes, czyli po albańsku dzień dobry. No i pewnie ci, co są kumaci, szybko strzelili, że będzie dzisiaj danie z kuchni albańskiej. Popularne, klasyczne danie, bardzo popularne w Tiranie. Czyli co? Fergesi Tirane. A będę potrzebował tego pysznego dania. Paprykę słodką, odrobinę papryki ostrej, cebulę, pomidory całe, świeże, pokrojone w kostkę lub po prostu takie z puszki, żeby było łatwiej, jogurt, masełko, paprykę. Ja zrobiłem w różnych kolorach, aby danie pięknie wyglądało, czosnek oraz serfeta. Moi drodzy, ale zanim zacznę kroić warzywa, wielka prośba do Was. Obiecałem Wam, że w airfryerze będę robił dania z różnych zakątków świata. Zainspirujcie mnie, pomóżcie mi. Napiszcie w komentarzach, jakie danie albo może z jakiego zakątka świata byście chcieli, abym wykonał w airfryerze. Bardzo mi to pomoże, z chęcią poczytam komentarze i Wasze inspiracje. A tymczasem cebula w kostkę. Słuchajcie, w międzyczasie jeszcze warto sobie już podgrzać airfryera. Dodam do niego odrobinę oliwy. Chociaż odrobinę, no. O, tyle wystarczy. O, daję. No wiem, tak, i zawsze to powtarzam. No, dlaczego nie korzystacie ze swoich lifehacków? Bo nie podejrzewałem, że przy dwóch cebulach będę już płakał. <laughs> Jakieś mocne skurczybyki. Cebula na rozgrzaną oliwę wlatuje do środka. Słuchajcie, co jakiś czas zaglądajcie, żeby się po prostu cebula nie spaliła. Ale to naprawdę zaraz do niej dorzucam pociętą paprykę.
Dobra, i teraz papryka do cebulki. No i słuchajcie, w międzyczasie jeszcze dodam no taką dużą łyżkę masła. Masło też jest dobrym nośnikiem, czyli tłuszcz smaku, więc na pewno będzie wybitne. W międzyczasie przygotuję już sobie czosnek, przesiekam, ale jeszcze go nie wrzucam. Spokojnie, ale aby nie tracić czasu i uzyskać wyjątkowy, dobry wynik. Ok. Masełko roztopione, warzywka jak pięknie wyglądają, ja Cię kręcę. I słuchajcie, pokrojone w kostkę, bez skórki pomidory. No i okej, teraz możemy dojść do momentu, gdzie całość teraz przyprawiam, czyli słodka papryka, oczywiście opcjonalnie ostra, do tego pieprz. Solo nie przesadzam, bo zaraz wjedzie słony dodatek, a mianowicie ser feta. I ten akurat jest naprawdę słony. Myślę, że takie 10 minut spokojnie może tutaj się podusić. Dobra, moi drodzy, 12 minut minęło, papryka zmiękła, bo to jest najważniejsze. Dodaję łyżkę jogurtu, o, taką konkretną. Czosnek, całość zamieszam. Jejku, powiem Wam, że pachnie to niesamowicie. Goli przed chwilą tak sam powiedział, tak Goli? Żeby nie było, że reklamuję. No i słuchajcie, na koniec rzucam ser feta i całość zapiekam. Ale w międzyczasie, tak jak już trzeci raz słyszycie, <laughs> na masełku, na maśle, żeby zaraz się ktoś mi nie czepiał, że wszystko zdrabniamy, podcinam taką bagietę. Robię więcej, bo z Golim jesteśmy głodni, bo to będzie na maśle zrobione. Oczywiście ta propozycja podania jest opcjonalna. Tak je się w Albanii. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób, ale właśnie się podaje z chlebkiem, takim podpieczonym, zgrillowanym, ale ja nie mam tutaj grilla i nie będę kombinował, bo na masełku dopiero będzie torpeda. Zobaczycie. Pachnie to już wszystko. Zaraz zobaczycie efekt. To jeszcze gdzieś tak 10 minut całość powinna się zrobić. Co jakiś czas oczywiście mieszamy. Powiem Wam jedno, to danie na pewno nie raz zagości w mojej kuchni. Jestem nim zachwycony. Prostota i smak naprawdę robią robotę. Delikatna, kremowa konsystencja z delikatną nutą pikanterii. Naprawdę rewelacja. Chodź Goli, przetestujesz sam, bo według mnie rewelka. I tak można spokojnie jeść. Zobaczcie, prosto z talerza, prosto z gara. Nakładamy sobie na bułeczkę. Bagietka może być świeża.
To jeszcze lepiej smakuje niż pachnie.
Ale spokojnie, naprawdę jest przepyszne i takie delikatne. Niektórzy dodają do tego na koniec jajko. To mi się wydaje też trochę przedobrzone, ale moim zdaniem nie ma co kombinować. Pozostańcie przy tej wersji, zróbcie sobie takie coś w chacie, bo naprawdę jest to rewelacja.
Świnka w kostkach. Czekałem mocno na ten przepis, żeby wreszcie go wykonać, ponieważ będziemy tutaj robić boczek. Po prostu surowy kawał boczku zamarynujemy w tym, co tutaj mamy i do airfryera. A mamy miód, sos hoisin, sos ostrygowy, olej sezamowy, to jest ten jasny sos sojowy, do tego papryka wędzona, czosnek granulowany, sól i brązowy cukier. Wiem, że jest dużo przypraw i można byłoby pewnie z połowy zrezygnować, ale czasami jest tak, że żeby osiągnąć naprawdę wyjątkowy smak, to nie wystarczy pieprz i sól. I to jest właśnie tego typu przepis. Mięsko trzeba ponakłuwać. Nie trzeba tak dużo, ale to jest naprawdę relaksujące. Następnie kroimy w kostkę, czyli bierzemy sobie na przykład taki kawałek, cudownie. I jeszcze fajnie jakby go odkroić całkowicie, to w ogóle było pięknie. Jedna kostka, duża, druga kostka, też spora. I spokojnie to wszystko się zrobi. To nie jest tak, że to jest za grube i gdzieś w środku będzie surowe albo z zewnątrz się przypali, a w środku będzie średnie. To wszystko dzięki tej marynacie będzie idealnie zrobione. No dobra, zrobię na trzy, będzie jedna po prostu będzie taka troszkę mniejsza, okej, nie? I teraz z powrotem wracamy do dużych. No i takie kawałki piękne. Na razie odkładamy i przechodzimy teraz do marynaty. I spokojnie, to nie jest marynata, którą trzeba zrobić i marynować mięso 2 godziny, 3 godziny, 4 dni, 20 dni, zakopując je gdzieś pod ziemią. Nie, spokojnie. Po prostu wszystko razem wymieszamy, do tego mięsko już będziemy mogli to wsadzać do airfryera. Miód od tatusia z pasieki Bajon z Zagórza. Prawdziwy, a nie jakiś tam chiński wielokwiatowy. Mogłem miód później dać, bo teraz wszystko mam na łyżce i wszystko będzie mi się przyklejać. Teraz sos hoisin. Hoisin. Jeżeli nie używacie, to spoko, to nie jest tak, że wasze życie się zmieni. Ale można spróbować go sobie użyć. Sos ostrygowy. Nie przepadam, ale tutaj się sprawdza. Olej sezamowy. Piękny Roman przepada i uwielbia. Ja lubię. Pięknie. No i przyprawy. Papryka wędzona. Czosnek granulowany. Sól. Cukier brązowy. Brown sugar. Wszystko mieszamy. Dobrze. I teraz tak. Będziecie musieli chwilkę poczekać, bo chcę to naprawdę dokładnie wymieszać. No i po prostu wrzucam mięsko. I proszę, kochani, pamiętajcie, że wybierając w sklepie taki surowy boczek, nie czajcie się specjalnie, żeby on był jak najbardziej chudy. Właśnie nie o to tutaj chodzi. Do tego przepisu taki z tłuszczykiem idealnie się właśnie nadaje. Zbyt chudy będzie po prostu suchy. No, ja wiem, to już wygląda pięknie. Po prostu ten kolor idealnie pasuje do tego mięska. Dobrze. Airfryer. Tym razem użyjemy szufladkowego i przekładamy. I kochani, pamiętajcie, tutaj warto dać każdemu troszkę personal space.
Cudownie. I teraz wbijamy to na 20 minut na 190 stopni i oczywiście czas pieczenia zależy od sprzętu. W jednym będzie 25 minut, w innym będzie 18. Może macie jakiegoś takiego mocarza, który zrobi to w 15. Nie wiem, ale co jakieś 4-5 minut będziemy wyciągać i smarować te kąski tą właśnie marynatą. I wystartował! Pauza. Cudownie, ale jeszcze nie gotowe, czyli bierzemy pędzelek i to, co nam zostało, smarujemy. Ale teraz chyba widzicie, dlaczego to nie mogą być małe kawałeczki, one by się już spaliły. I to wszystko wraca do airfryera, tam było 10 minut. Jeszcze.
10 minutes later.
O, pięknie. Popatrzcie, ależ to będzie... Jeszcze ciut, tak, ja lubię takie aż na granicy, tak aż już crunchy mocno. Nie, nie mocno, ale takie crunchy z zewnątrz jeszcze mocniej.
Ja widziałem na TikToku, że to jest niby bejtowe, jak się trzyma różne rzeczy i się do niej gada.
Hello.
Muszę to powiedzieć, zanim nas zaprosisz. Błagaliśmy Sebastiana, krzyczeliśmy tak: weź nas, weź nas.
Jak na WF-ie, pick me, pick me.
To tak pachnie, że jak robicie wieczorną imprezę, to zacznijcie to robić, zanim przyjdą goście, bo nie wiem jeszcze, co to jest, panie Sebastianie, ale cały dom pachnie tak pięknie, że idzie się zesrać.
To są kulinarne perfuma. Jak to możemy jeść?
Co to jest?
W ten sposób?
No dałem ci właśnie takiego szpikulca strasznego.
Czy to jest świnka w glazurze? Powiedz, że tak.
Tak.
To jest świnka w glazurze.
Boczkowa. Pani Boczek.
Co to jest sztaba?
Boczek.
Nie się nie opisać.
Trochę mlaskam.
Oprócz soków z boczku.
Nie, nie. Ile jest? Raz, dwa, trzy.
Liczysz?
Raz, dwa, trzy.
No nie ma dużo, nie?
Raz, dwa, trzy. I dla Kuby, i dla Krzysia po jednym.
<clears throat> To jest to jedzenie, gdzie oprócz soków z boczku wydziela się jeszcze mnóstwo soków z samej buzi.
Oni nie mogą. To jest taki mindfuck, bo środek jest taki polski, chamski, wiejski, pyszny, a zewnątrz jest azjatycka zagranica.
Zagranica! Zagranica!
To jest tak, jakbyście jechali nowym Mercedesem, ale mieli kierownicę z Poloneza. No po prostu.
Ja lubię wszystko, co z mięsem jest związane. Dla mnie to przemawia. Tu nie trzeba nawet dodatków. Aż takiego azjatyckiego sznytu, jak mówisz oj, szon, sing, hon, sing, sing, aż się nie wyczuwam. Aczkolwiek to jest tak dobre,
Dobra, szczerze, sztaba. Czy ja ci kiedyś przyznałem 10? Nie.
Wiesz co?
Czekam ciągle.
Nie, raz jak nagrywaliśmy i były alkohole, to coś powiedziałeś 10.
Ciągle. Razem.
<laughs> Ale razem to było 10 na pół.
To se tak. To było
<laughs>
Daję temu 9.
A czy ci przynajmniej 10? Nie. To daję temu 9.
Dlatego, że ciągle będę czekał na twoją kolejną dychę, ale jest to dla mnie Azja, której nie lubię, osłodzona Polską, którą uwielbiam i tworzy to genialny miks.
żebyś się starał. To jest polska świnka i słona, i słodka.
Na wakacjach. Pojechała na wakacje, nie?
Musimy to zrobić.
Ale jest pyszna.
Krzysiu!
Ole, tłuste.
Mam do buzi?
Ale cały, tego nie...
Dobra, nie, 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 nie. Dobra, do buzi jednak.
Kurczak?
<laughs> Czy to kurczak?
Mówiłem. Szczerze.
O, słone.
Zamoczyłeś w tych kamyczkach?
Tak, wziąłeś sól to właśnie
To jest sól.
To nie, no to musiałeś trafić na to.
to była ozdoba.
Powiem wam, że
To ozdoby nie się nie je!
Gdzie jesteś?
muszli.
Klozetowej?
Tutaj co diamenty rozdaje na dnie oceanu.
Krzysztof dał 3 i bardzo dobrze, dlatego go chciałem, bo to nie każdemu podejdzie.
Nie dziwię się.
Zjadłem jego kawałek.
Pyszna sztaba.